Dzień doberek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. E, tak jak mówiłam w poprzednim, obiecałam, dzisiaj będzie trochę nowe, nowa część <laughs> mojego oszczędzania, a mianowicie będę sobie uzupełniać te piękne wszystkie ym, seciki. Dołożyłam jednak jeszcze dwa, oprócz tego motylkowego od Ewuni dołożyłam jeszcze szklarnię od Kasi. Ogólnie szklarnia na pewno miała iść na ogród po tym, jak skończę te wyzwania od Justynki, ale stwierdziłam, że skoro mam tyle tych e, różnych zestawów wyzwań, to po kolei, pomalutku będę sobie je robić. I teraz tak, z każdego setu wylosuję sobie, hmm, chyba będę musiała cztery, chociaż nie, czekajcie, czy ja mam jakąś kostkę trójkę? Wolałabym po trzy wyzwania. Wydaje mi się, że miałam kostkę, kostkę trójkę. Znowu hałasuję. To jest chyba ta. Raz, jest. Dobra, to wy, wylosuję sobie po trzy wyzwanka. No a potem z tych właśnie trzech wyzwanek będę sobie losować znowu i jakąś tam kwotę do nich przeznaczę. Jeszcze nie wiem jaką, dzisiaj się okaże w praniu. Przygotowałam sobie koperty na resztę wyzwań, które zostaną na później, bo jak skończę któreś wyzwanie, to po prostu sobie podmienię. Dobra, tutaj mam wersję papierową akurat. Dobra, a nie, miałam przecież wyciągnąć to. Jezu, Iza. To był jakiś status? Chyba były nawet dwa. No ba. Dobra, i tu muszę sobie ładnie potasować, nic nie przebija, nic nie widzę. Jeszcze sobie położę, żeby nie było. I wylosuję raz. Uuu, dość duże. Dwa. <laughs> No to może spod spodu trzy. Dobra. To będą te w grze, a te będą czekały na później. I muszę sobie znaleźć jakieś miejsce, gdzie sobie właśnie je ułożę. Mam chyba jakąś tam wolną kosmetyczkę i sobie będę odkładać. Dobra, to mamy szklarnię. I zostawię sobie jeszcze, o, może jeden status schowam, a jeden zostawię, żeby było widać, co to jest za boksik. Boksik, secik, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie. I postaram się zmieścić to wszystko w tym oto pięknym segregatorze.
Mój mąż do mnie dzwoni. Mam nadzieję, że się y, nagrywanie nie zatnie. Dobra, teraz zestaw od Ewuni. To odkładam. Mieszu, mieszu, merdu, merdu. Dobra, też sobie rozłożę. I też sobie trzy wyzwanka tutaj ładnie wylosujemy. Yy, nie wiem, dobra, niech jest to. Jeden. Pod spodem co mamy? O, słówka, ładnie. No i może jeszcze, a może ty? I kostka szóstka, fajnie. Takie w miarę różnorodne. Jeden statusik wezmę, jeden zostawię. Dobra. I to pójdzie na później. Tu czy tu? O Jezu. Dobrze. Teraz mamy od Justynki taki ogrodowy, ładny zestawik. Tutaj też sobie pomieszamy. I też sobie wybiorę raz piąteczki. Uuu. I może tutaj taki środeczkowy. Trzy. Dobra. Justynka, ty musisz robić do tego okładeczkę piękną z tych swoich grafik plus statusik dla niektórych. Tego mi brakuje. Dlatego sobie zawsze dorabiam. Mam nadzieję, że nie jesteś zła. <laughs> Okej. Potem sobie coś tu wrzucę innego, w sensie statusu. Dobra. To odkładam, a to leci do koperty. Cyk. Mam nadzieję, że w ten sposób wszystkie się tu po prostu zmieszczą, nie? I od Justynki taki miłosny walentynkowy. Też tu mieszamy, mieszamy, merdamy. Dobra, wezmę sobie jeden, wezmę sobie dwa i wezmę sobie, może być ten, trzy. Mamy.
Dobra. Ok. Te na później. A te lecą do kopertki. Dobra, teraz może wezmę jakiś mój, żeby były tak trochę nie po kolei. Oj, tu jest o wiele więcej tych wyzwań. Kurde, ale wiecie co, wyciągnę chyba te takie giganty. Mam tu takie. A tu aż takich nie ma po sto. No dobra, to nie. To losuję ładnie z wszystkich. I będzie raz. I będzie dwa. Matko, same wielkie. I trzy. O Jesus. No dobra. Te zostają, te idą na później. Zrobiłam takie kwoty, to teraz będę odkładać. Ok. Co tu się stało? Patrzcie. Jakby się tu coś... Hmm. Nie ma tak chińszczyzna, nie? Dobra. Mieścicie się? Zmieścicie się idealnie. Dobrze, teraz co my tu jeszcze mamy? Zostały same moje, to może zróbmy sobie z tego. I jeden. Już poruszyłam całym dyszki, drugi, piąteczki i trzeci jedyneczki. Te będą zapasowe. Trochę ten film potrwa przez to losowanko. Także mniej cierpliwych zapraszam sobie przewinąć. Dobra, teraz zrobimy ten zimowy od Justynki. Ok, raz, dwa i trzy. Mamy.
No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Eee, a, a, a. Będę sobie na razie dzisiaj tak dla sprawdzenia liczyć na kalkulatorze, ile to mniej więcej mi wyjdzie na jedną taką rozgrywkę, ile rzutów, ile opcji. I wtedy pomyślę, to zostawiam. I teraz losowanko. Nie, tu muszę wyciągnąć te duże. Dobrze, że spojrzałam, bo tu są dwa takie giganty. Dobra, tylko te dwa. Te będą na końcu. Dobra, no to jedziemy. Raz. Hmm. Dwa. Hmm. I trzy. Same kostki. Cyk, cyk. Dobra. Kolejny z głowy i tu mamy już ostatni na fundusz samochodowy. No, chyba nawet się na lajcie zmieszczą w tej tej. Dobra, tu mamy status, ok. Dobra, raz, dwa, trzy. Hmm, wspaniale, to jest moja fura. Wy nie widzicie nic. No dobra, te idą na później. Mm. Cyk. A te zostają ze mną. A, i jeszcze ta, no przecież. No i mamy to. Trochę brudna koperta, ale to nic. Teraz muszę policzyć, ile ich mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dobra, czyli rzucam sobie kostką dziesiątką. Yy, dziesiątka się przy tym nie bawi.
A kostką czwórką, żeby zobaczyć, yy, ile wyzwanek z danego boksika będę robić. Potem sobie to ponumeruję. E, może zrobimy tak, szklarnię wyciągniemy gdzieś dalej, żeby rozgraniczyć tak te moje. Ciebie też tu, a ciebie tu. O, by nie były tak po kolei, nie? No dobra. Myślę, że możemy zaczynać. W tym filmie chyba tylko dam radę to zrobić, chociaż mam w planach jeszcze uhuhu, bo mam trochę kasy do zaoszczędzenia. Ale zobaczymy. Nagrywa się? Nagrywa. Dobra, to jadzimy. Secik numer trzy. Raz, dwa, trzy, czyli w domowym zaciszu. I robimy ile kart? Jedną. Dobra, to sobie też będę losować. Mm, tutaj. E, no dobra, to może zrobimy tak, że zacznę sobie standardowo od największych. I tutaj padnie na czterdzieści. E, pieniądze mamy? Mamy. Ok, tylko kurczę. Tak, ja będę chciała to tak robić, a potem sobie uzupełnię statusy. Dobra, kolejny secik. siedem. Było dziewięć, nie? dziewięć, osiem, siedem. O, dzisiaj moje mają szczęście. I ile robimy kart? Kart? trzy, proszę bardzo. No to po kolei. Dwa razy kostka dwadzieścia. dwadzieścia i trzy, dwadzieścia trzy. Cienkopisik. Dobra, niech będzie ten. dwadzieścia trzy. Tu sobie sumuję wszystko razem. Piąteczka i kostka dwunastka. Trzy. Ok, czyli tu mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden.
To już mamy siedemdziesiąt jeden. Chyba trochę dużo. No ale muszę się z tym liczyć, nie? trzydzieści jeden. Może od razu sobie to tu wcisnę. Jezu, i te koperty. Ja mam problem z otwieraniem tych kopert. Nie wiem czemu. Inne dziewczyny nie mają. Dobra, teraz jedziemy do czwórki. Raz, dwa, trzy, cztery. Walentynkowy od Justynki. I ile robimy kart? Trzy. <laughs> No dobrze. E, walentynkowe zadania. Poświęć trzydzieści minut na relaks, to już dzisiaj było. Porządki w kosmetyczce, nie mam kosmetyczki nawet. Kup sobie drobny prezent. No właśnie sobie kupiłam wczoraj dwie lampy w Ikei, wiecie? <laughs> Co zamówiłam. E, tak, o. E, dobra, to ja zrobię ten relaks, bo relaks był. Tu mamy dziesięć. Tu też zrobię dziesięć, to jest dwadzieścia. No i tu też wtedy zrobię dziesięć, to jest trzydzieści złotych plus trzydzieści. I mamy sto jeden. Dobra, i ja myślę, że chyba na tym zakończę dzisiaj, bo to jest kupa forsy. A jak wy myślicie? Nie chcę też się tak wyportkować z kasy, bo nie mam za dużo. Dobra, na pierwszy raz starczy. Dobra, ja sobie to potem zrobię. Yy, uzupełnię sobie też statusy. Yy, dajcie znać, czy taki w ogóle mm, sposób jest ok, czy nie. Będziecie oglądać, czy nie. <laughs> Trochę nie macie wyjścia. Znaczy, no macie oczywiście. Nie, no ogólnie ktoś już tak robił. Nie wiem, czy to czasami nie Monia bez budżetu mm, też tak nie robi ze swoimi boksikami. Teraz nie pamiętam, sorki, ale chyba Monia. Także jak zwykle odgapiam, nie? No. <laughs> No, dobra. Na ten film to będzie już wszystko. Życzę Wam, kochani, owocnych oszczędności i do zobaczenia w przyszłym filmie, następnym. Buziaki, pa pa.